Witamy, witamy, dzisiaj gotujemy.
ไปยืนจับไอ้นี่ คะเร็วๆไปยืนจับหม้อให้เขา ฮัลโหล ฮัลโหล
Hello. <laughs> Hello. What? This lady one cooking, yes?
จ้ า
Show. Wow.
ไปตรงหม้อนั่นแหละ ตำปะเนี่ยตำปะ ตำ
Wygląda jak rosół. What is this?
Chicken.
Chicken. Rosół.
ต้มยำไก่
Chili and chili.
Jest rosół.
เพราะว่าเราตำไม่ดีตำไม่แรงตำไม่มัน
And lemon is for
Yeah.
rosół, for soup as well?
Yes.
Wow. Zobaczymy, jak to wygląda od tej strony. What is this?
Chili. Chili.
A. I to jak wygląda mi jak rosół. Także trafiłem na rosołek zajebisty fajny. <laughs> Bardzo fajny rosołek. Nie mogę się doczekać, kiedy zjemy. When should be ready?
Yeah.
Yeah, ready now?
Sorry.
Ready? Or no?
Original. Yeah, original.
Yeah, original. Yeah.
Yeah? Jest ciekawy. Zobaczymy później, jak smakuje. Okej. Czekamy na jedzonko. Więc gotujemy teraz. Dzisiaj ja się uczę. Tak się uczę. It's good?
Yeah, spicy.
Yeah?
Yes.
Spicy?
Spicy.
I będzie dzisiaj rosół.
Yes.
Niam, niam. Będzie gitara, będzie się działo. Normalnie. Ah.
And put.
This one?
Yes.
Ah, I can. Is rosół spicy.
Hello.
A? More?
Yeah.
Oh, everything?
Yes.
Wow!
Spicy.
Spicy.
ว้ า
Wow. I teraz zamerdać, tak?
Yes.
A. No deliciosa.
Yes.
Czekamy na rosół. Więc mamy rosół, którego pomogłem gotować. What is this?
ต้มข่าไก่ ต้มข่าไก่
Tom? Tom Ka Kai.
ไก่ ย่า
Tom Ka Kai. Ha! Zobaczymy, jak smakuje.
Thai food.
Thai food.
Yeah.
A to mi wygląda na rosół, tylko taki pikantny.
Thai food.
Jaką łyżeczkę?
Rosół, tylko ostry.
Yeah.
Jest rosół.
It's good.
Rosół.
What?
Rosół.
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 To jest rosół.
Yeah.
Tu mamy chickena.
It's very hot.
Listek gałowy.
ใบมะกรูด Yeah.
Bardzo dobre. Delicious.
Yeah.
Delicious, dobre. Dobre? You say dobre.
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 Yeah.
Pozdrawiamy serdecznie i do następnego odcinka.